Janina Porazińska, Niebieska dziewczynka. Była noc. Na niebie był księżyc, a nad polami szumiał wiatr i było okno otwarte. I przez to okno wiaterek do pokoju wpadł. A za wiatrem księżyc. Wiatr ze swoją świstu gwizdu nutką i księżyc w srebrnych ciżemkach cichutko. Na oknie leżał zeszyt, miał okładkę w paski. W zeszycie tym Szymuś malował obrazki. Wiatr zaczął swawolić, huśtać się, zataczać i kartki w zeszycie obracać. I odwrócił na stronę dziesiątą, gdzie była wymalowana niebieska dziewczynka. Dziewczynka ziewnęła i powiedziała: A, nudno tak siedzieć i siedzieć na dziesiątej stronie. Wstanę, przejdę się po ogrodzie w srebrze księżyca i w chłodzie. I hop, lekko skoczyła na kwiatową grządkę. Grządka była niewielka. Co to za kwiaty? Błyszczy w nim kropelka. Liznę ją, słodka. Jakie jeszcze kwiaty na tej grządce spotkam? Fiołki, goździki, róże. Jak pachną! Czy te zapachy to takie kwiatowe piosenki? Czy je można zabrać ze sobą? Do ręki? Każda piosenka inna, ta modra, ta złota, ta różowa, każda piosenka kolorowa. I szła, szła dalej ogrodem dziewczynka w niebieskiej sukience. I nagle powiedziała, w tę dróżkę skręcę. A przy tej dróżce na końcu ogródka stała psia budka. Ham, ham, kto łazi tam? Dziewczynka bardzo się zlękła, ale mówi odważnie. Jestem dziewczynką z dziesiątej stronicy. Ham, ham, nie znam takiej panicy. To może się poznamy. No niechaj. Wyrysował mnie Szymuś w przedszkolu na nauce. Ham, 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 znam go, znam. To mej gospodyni wnuczek. Mówiła mi krowa, że ten Szymuś to uczona głowa. Wie, że dwa i dwa to cztery i zna trzy litery. A, O, I. Krowa powiedziała, że to trzy. Może, no ale rysować to nie bardzo umie. Twoja sukienka jest krzywa. To dlatego, że się stołek kiwał. Aha, ale i bucik masz nie do pary. Jeden zielony, a drugi szary. Miały być oba czerwone butki, ale czerwoną kredkę zjadła łobuska. Ham, ham, nie znam. Kto to jest łobuska? To sąsiadowa kuska. Aha, no to wiem o tobie wszystko prawie. Teraz ja ci się przedstawię. Jestem Asia, suczka ruda, a to jest moja psia buda. Czy można zobaczyć z bliska? Bardzo proszę, to jest moja psia miska. A te dwa grube wałeczki? Ham, ham, to moje dwie córeczki. Czy można je pogłaskać? Bardzo proszę. Może im kwiatowych piosenek nanoszę? E, niech się nie gniewa panienka, ale Moje córeczki nie znają się na piosenkach. One lubią mleczko, nie pogardzą kosteczką, lubią przewracać się po piasku, lubią robić wiele hałasku. Długo stała dziewczynka przy budce. Jakoś po wschodzie słońca wkrótce wróciła na okno, ale wiatr już stroniczkę odwrócił. Teraz była na stronie dwunastej, a na tej stronicy jechał samochód do miasta. Niebieska dziewczynka dygnęła i pyta: Panie szoferze, czy mnie pan zabierze? Bardzo chętnie, ale silnik niedotarty. Ile panienka waży? Wolne żarty. Ja jestem leciutka. Przecież proszę pana, ja jestem namalowana. No to nie ma kłopotu, proszę wsiadać już, o tu. Siadła, pojechali, a kurz za nimi walił. I teraz już wiemy, że w zeszycie z rysunkami Szymka na dziesiątej stronie siedzi niebieska dziewczynka, a na dwunastej ta dziewczynka siedzi w samochodzie. Tylko nie ma tam ogrodu i kwiatów w ogrodzie. I nie ma tej ścieżki, gdzie jest budka Azi. I nie ma jak wiatr wpada i jak księżyc włazi. I nie ma jak panienka wskakuje z okienka. I nie ma kuski łobuski. I nie ma psiej budy i Azi z córeczkami. Ale to już narysujcie sami.